Czy tobie lub komuś z twoich bliskich zdiagnozowano cukrzycę i teraz czujesz się zagubiony, nie wiedząc, co wolno jeść, a czego absolutnie należy unikać? Nie jesteś sam. Każdego dnia miliony ludzi na całym świecie zadają sobie to samo kluczowe pytanie. Co mogę jeść, aby w naturalny sposób kontrolować poziom cukru we krwi? Dziś mam dla ciebie odpowiedzi, których tak długo szukałeś. W tym filmie omówimy 5 najlepszych warzyw, które każda osoba z cukrzycą musi włączyć do swojej diety, aby skutecznie walczyć z wysokim poziomem cukru, unikać niebezpiecznych skoków glukozy i czuć się pewnie przy każdym posiłku. Te warzywa nie są tylko zdrowe i skuteczność została potwierdzona badaniami naukowymi w zakresie regulacji poziomu glukozy we krwi. Uwierz mi, nie chcesz przegapić warzywa numer 2 na tej liście. Może ono całkowicie zmienić twoje podejście do planowania posiłków. Więc weź notes, usiądź wygodnie i oglądaj do samego końca, ponieważ na zakończenie podzielę się z tobą dodatkową wskazówką, która pomoże połączyć wszystkie zalecenia i osiągnąć maksymalne efekty. Zaczynamy! I tak dochodzimy do otwarcia naszego rankingu. Piąte miejsce. Zdecydowanie zajmuje je bezdyskusyjny król warzyw dla diabetyków – brokuł. Być może słyszeliście już o brokułach jako o zdrowym dodatku do diety, ale dziś poznacie powody, dla których to skromne zielone warzywo zasługuje na najwyższe uznanie, jeśli chodzi o zdrowie i kontrolę poziomu cukru we krwi. Brokuł to nie tylko dodatek do dania czy sałatki. To prawdziwe biochemiczne laboratorium, wypełnione aktywnymi związkami, z których każdy działa na rzecz wzmocnienia i ochrony organizmu. Najcenniejszym składnikiem brokułów jest sulforafan. Liczne badania naukowe potwierdziły jego zdolność do poprawy wrażliwości komórek na insulinę, co jest kluczowe dla osób cierpiących na cukrzycę typu 2. Co to oznacza? Organizm sprawniej przetwarza glukozę, co skutkuje obniżeniem poziomu cukru we krwi bez nagłych i niebezpiecznych skoków. To właśnie gwałtowne wzrosty cukru powodują najgroźniejsze powikłania cukrzycy, uszkodzenia naczyń krwionośnych, nerwów, nerek i wzroku. Sulforafan działa jak wewnętrzna tarcza, chroniąc organizm przed tymi destrukcyjnymi procesami. To jednak nie wszystko. Brokuły są bogate w rozpuszczalny błonnik, który niczym gąbka wiąże nadmiar cukru i cholesterolu w żołądku i jelitach, spowalniając ich wchłanianie do krwi. Dzięki temu organizm ma czas na adaptację, co minimalizuje ryzyko poposiłkowych skoków glukozy. Dodatkowo błonnik zapewnia długotrwałe uczucie sytości, zmniejsza apetyt i pomaga w walce z nadwagą, a utrzymanie prawidłowej masy ciała to jeden z kluczowych aspektów leczenia cukrzycy. Nie zapominajmy także o antyoksydantach, których w brokułach jest pod dostatkiem. Neutralizują one wolne rodniki, cząsteczki przyspieszające starzenie komórek, wywołujące stany zapalne i niszczące tkanki. Regularne spożywanie brokułów zmniejsza przewlekłe stany zapalne, które często towarzyszą cukrzycy.
Jedno warzywo zapewnia zatem ochronę przed stresem oksydacyjnym, profilaktykę powikłań i stabilizację poziomu cukru. Ale brokuły kryją jeszcze więcej korzyści. Znajdziemy w nich witaminy z grupy B, witaminę C, K, kwas foliowy, potas, żelazo i wapń, cały zestaw składników niezbędnych do prawidłowej pracy serca, kości, naczyń krwionośnych i układu nerwowego. Szczególnie cenna jest witamina K, która wzmacnia kości i reguluje krzepliwość krwi. Warto też pamiętać, że brokuły należą do najmniej kalorycznych warzyw, a jednocześnie znakomicie sycą. To czyni je idealnym składnikiem każdej diety wspierającej utratę wagi i stabilizację poziomu glukozy we krwi. Jak zatem włączyć brokuły do codziennego menu, by nie tylko dbały o zdrowie, ale też cieszyły podniebienie? Możliwości jest mnóstwo. Brokuły można gotować na parze, co pozwala zachować maksimum składników odżywczych, podsmażać z oliwą i czosnkiem, dodawać do zup, omletów, makaronów, dań jednogarnkowych czy sałatek. Można je także spożywać na surowo, na przykład z hummusem lub sosem jogurtowym. Podsumowując, brokuły to prawdziwy superbohater wśród warzyw. Nie tylko wspomagają zdrowie, ale też pozwalają kontrolować poziom cukru i chronić organizm na wielu poziomach. Jeśli szukasz prostego, dostępnego i niesamowicie skutecznego produktu, od którego warto zacząć walkę o lepsze zdrowie, wybierz właśnie brokuły. Nie lekceważ tego potężnego sojusznika. Na czwartym miejscu naszego rankingu z wyraźną przewagą uplasowało się warzywo, które przez wielu jest niesłusznie niedoceniane. To marchew, chrupiący, kolorowy, słoneczny sprzymierzeniec wszystkich, którzy walczą z cukrzycą. Marchew to klasyka, która zawsze znajduje się pod ręką, ale jej leczniczy potencjał wciąż pozostaje dla większości ludzi tajemnicą. Wokół tego korzenia narosło wiele mitów i nieuzasadnionych obaw. Wiele osób unika marchwi, sądząc, że jej naturalna słodycz może wywołać gwałtowny skok cukru we krwi. Czas raz na zawsze obalić ten mit. Tak, marchew zawiera naturalne cukry, ale jej ładunek glikemiczny jest wyjątkowo niski. Oznacza to, że spożywana w umiarkowanych ilościach nie powoduje nagłych wzrostów poziomu glukozy we krwi. Organizm otrzymuje więc przyjemną słodycz i niesamowite korzyści bez najmniejszego zagrożenia dla zdrowia. A teraz przyjrzyjmy się bliżej, dlaczego marchew powinna stać się nieodzownym elementem diety diabetyka. Po pierwsze, marchew to prawdziwa skarbnica beta-karotenu, który w organizmie przekształca się w witaminę A. Ta witamina jest niezbędna do utrzymania zdrowia oczu, ponieważ to właśnie osoby chore na cukrzycę najczęściej borykają się z problemami ze wzrokiem, retinopatią, zaćmą, pogorszeniem widzenia o zmierzchu. Regularne spożywanie marchwi pomaga wzmocnić siatkówkę i chronić ją przed zmianami związanymi z wiekiem. Po drugie, zawarte w marchwi antyoksydanty aktywnie zwalczają stres oksydacyjny i stany zapalne towarzyszące cukrzycy. Spowalniają procesy starzenia się komórek, wzmacniają naczynia krwionośne i wspierają zdrowie serca.
Po trzecie, błonnik pokarmowy zawarty w marchwi poprawia pracę jelit, wspiera delikatne oczyszczanie organizmu, reguluje wypróżnienia, wzmacnia mikroflorę jelitową i pośrednio stabilizuje poziom glukozy we krwi. Błonnik daje uczucie sytości, dzięki czemu rzadziej odczuwamy głód i łatwiej kontrolujemy apetyt. To jednak nie koniec. Marchew pozytywnie wpływa na układ odpornościowy, co jest niezwykle ważne u diabetyków, ponieważ nawet niewielkie osłabienie odporności może prowadzić do trudnego gojenia się ran, częstszych infekcji i ogólnego pogorszenia samopoczucia. Marchew nawilża skórę i dostarcza jej cennych składników odżywczych, co pomaga zwalczać typowe problemy dermatologiczne, takie jak suchość, łuszczenie się czy podrażnienia, które często dotykają osoby z cukrzycą. Ponadto marchew jest bogata w witaminy z grupy B, witaminę C, potas, wapń i magnez, które razem regulują gospodarkę wodno-elektrolitową, normalizują ciśnienie krwi, wspierają zdrowie kości oraz prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego. Sposobów na przygotowanie marchwi jest praktycznie nieskończenie wiele. Można ją jeść na surowo, delektując się świeżym chrupaniem, ścierać do sałatek, gotować na parze, aby zachować maksimum witamin, piec w piekarniku z oliwą i przyprawami, dodawać do gulaszy warzywnych, zup, smoothie, a nawet łączyć z innymi warzywami w oryginalnych przekąskach. Marchew idealnie nadaje się zarówno na główne danie, jak i jako zdrowa przekąska w ciągu dnia. Otrzymujesz soczysty smak, intensywny kolor, niezwykłą chrupkość i żadnych negatywnych konsekwencji dla poziomu cukru we krwi. To sprawia, że marchew jest wyjątkowym, niezawodnym, a co równie ważne, dostępnym sprzymierzeńcem dla każdego, kto chce mieć cukrzycę pod kontrolą i nie rezygnować z przyjemności jedzenia. Zapamiętaj, marchew to nie wróg, a cenny obrońca twojego zdrowia, który dzień po dniu może wzmacniać organizm, poprawiać samopoczucie i pozwalać cieszyć się życiem bez strachu o poziom cukru we krwi. Włącz ją do swojej diety, a sam przekona się, jak potężnym warzywem potrafi być ten prosty korzeń. I tak dotarliśmy do trzeciego miejsca naszego rankingu, które całkowicie zasłużenie zajmuje szpinak. Prawdziwy naturalny regulator poziomu cukru we krwi. Tak, tak, ten niepozorny zielony liść, który wiele osób błędnie postrzega wyłącznie jako dekoracyjny składnik sałatek, w rzeczywistości jest jednym z najpotężniejszych superfoods, jakie podarowała nam natura. Szpinak ma ogromny potencjał zmienić jakość życia osób chorujących na cukrzycę. Co sprawia, że szpinak jest tak wyjątkowy? Przede wszystkim zawiera bardzo mało kalorii i węglowodanów, dzięki czemu jest idealnym wyborem dla tych, którzy chcą kontrolować poziom glukozy we krwi. Jednak jego największym skarbem jest wysoka zawartość magnezu i potasu, dwóch kluczowych minerałów niezbędnych do normalizacji poziomu cukru i ciśnienia krwi. Magnez zwiększa wrażliwość tkanek na insulinę, dzięki czemu organizm łatwiej przetwarza glukozę.
Niedobór magnezu może natomiast prowadzić do nagłych skoków cukru i poważnych powikłań. Potas wspiera prawidłowe ciśnienie krwi, co jest szczególnie ważne, ponieważ cukrzyca i nadciśnienie często występują jednocześnie. To jeszcze nie wszystko. Szpinak jest jednym z nielicznych produktów zawierających naturalne azotany, które mają zbawienny wpływ na zdrowie naczyń krwionośnych. W przebiegu cukrzycy naczynia stają się kruche, krążenie krwi ulega zaburzeniu, pojawia się ryzyko zakrzepów, a dostarczanie tlenu i składników odżywczych do narządów jest ograniczone. Azotany ze szpinaku pomagają rozszerzać naczynia krwionośne, poprawiają przepływ krwi i zmniejszają obciążenie serca, co zapobiega rozwojowi groźnych powikłań. Szpinak to także skarbnica witamin A, C, K, kwasu foliowego, żelaza, wapnia, cynku i przeciwutleniaczy, które neutralizują wolne rodniki, zmniejszają stany zapalne i wzmacniają odporność. Kwas foliowy wspiera prawidłową produkcję krwi, żelazo zapobiega anemii, która często towarzyszy cukrzycy, a witamina K wzmacnia kości i reguluje krzepliwość krwi. Myślicie, że to wszystko? Nic bardziej mylnego. Szpinak dodatkowo obniża poziom cholesterolu, normalizuje metabolizm, wspiera zdrowie skóry, włosów i paznokci. Pomaga organizmowi w walce z przewlekłym zmęczeniem i stresem, które często towarzyszą osobom chorym na cukrzycę, zapewniając im energię i witalność. Jednym z najważniejszych powodów, dla których szpinak znalazł się w tym zestawieniu, jest jego niezwykła uniwersalność. Można go dodać praktycznie do każdego posiłku. Garść szpinaku w porannym koktajlu doda energii na cały dzień. Szpinak doskonale komponuje się z jajkami czy omletem, nadając im bogatszy smak i delikatną teksturę. Świetnie sprawdza się w kanapkach, wrapach, roladkach, a także połączeniu z innymi warzywami i białkiem. Można też przygotować sycącą sałatkę szpinakową, doprawioną oliwą, sokiem z cytryny i orzechami. Szpinak jest tak lekki i delikatny, że dosłownie rozpływa się w ustach, a jednocześnie daje uczucie sytości bez wpływu na poziom cukru we krwi. Można więc cieszyć się jego smakiem bez najmniejszych obaw o swoje zdrowie. Co więcej, szpinak jest dostępny przez cały rok, świeży, mrożony, a nawet suszony, nie tracąc przy tym swoich właściwości odżywczych. Włączając go na stałe do swojej diety, zyskujesz nie tylko pyszne dania, ale również pewnego sojusznika w walce z cukrzycą. Szpinak to skromny zielony bohater, który po cichu, ale skutecznie pracuje w twoim organizmie. Chroni serce, naczynia, oczy, skórę, stabilizuje poziom cukru, poprawia samopoczucie i jakość życia. Włącz go do swojego menu już dziś i zrób kolejny ważny krok w stronę zdrowego stylu życia. Zbliżamy się do zaszczytnego drugiego miejsca naszego rankingu i ten wybór naprawdę zaskoczy wielu widzów. Mowa o zielonej fasolce, cichym, skromnym, ale niezwykle potężnym bohaterze świata żywienia dla diabetyków. Na pierwszy rzut oka zielona fasolka może wydawać się zbyt prosta i mało efektowna, Jednak pod jej niepozorną powierzchnią kryje się naprawdę imponujący zestaw właściwości prozdrowotnych. Przede wszystkim zielona fasolka to prawdziwa skarbnica składników odżywczych, niemal pozbawiona kalorii i węglowodanów. Dzięki temu jest idealnym wyborem dla osób zmagających się z niestabilnym poziomem cukru we krwi lub chcących zredukować masę ciała bez rezygnacji z sycących posiłków. Już niewielka porcja zielonej fasolki daje uczucie sytości, nie dostarczając zbędnych kalorii i, co najważniejsze, nie powodując nagłych skoków glukozy. Dlaczego zielona fasolka jest tak cenna dla osób z cukrzycą? Wszystko za sprawą jej wysokiej zawartości błonnika pokarmowego. Błonnik ten odgrywa kluczową rolę w spowalnianiu procesów trawiennych, co sprawia, że cukry są wchłaniane do krwi stopniowo, bez nagłych wzrostów poziomu glukozy. To pozwala na stabilizację poziomu cukru, co jest niezwykle ważne dla diabetyków, którzy chcą unikać kryzysów hiperglikemicznych i gwałtownych wahań glikemii. To jednak dopiero początek. Zielona fasolka zawiera witaminę K, niezbędną do utrzymania zdrowia kości i prawidłowej krzepliwości krwi, oraz witaminę C, znaną z silnych właściwości antyoksydacyjnych. Witamina C wzmacnia odporność, wspomaga organizm w walce z przewlekłymi stanami zapalnymi i wolnymi rodnikami, co jest szczególnie istotne dla osób z cukrzycą. W składzie zielonej fasolki znajdziemy także kwas foliowy i mangan, dwa niezbędne składniki wspierające metabolizm, regenerację tkanek oraz ochronę naczyń krwionośnych. Kwas foliowy pomaga zmniejszyć poziom homocysteiny we krwi, co zmniejsza ryzyko zawałów i udarów, które u diabetyków występują kilkukrotnie częściej. Mangan natomiast wspiera pracę enzymów regulujących poziom cukru i poprawiających metabolizm węglowodanów. Zielona fasolka to także naturalne źródło żelaza, które jest pomocne w walce z anemią, częstą u osób chorych na cukrzycę. Bogata jest również w magnez, który, jak wiemy, odgrywa kluczową rolę w zwiększaniu wrażliwości komórek na insulinę i pomaga stabilizować poziom cukru. Na szczególną uwagę zasługuje niski indeks glikemiczny zielonej fasolki. W przeciwieństwie do wielu innych warzyw, praktycznie nie wpływa ona na gwałtowne wzrosty cukru we krwi, dzięki czemu jest bezpieczna i wręcz zalecana w codziennej diecie diabetyków. Ogromnym atutem zielonej fasolki jest także jej uniwersalność i łatwość przygotowania. Świetnie komponuje się z niemal każdym daniem. Można ją podsmażyć z czosnkiem i oliwą, nadając jej wyrazisty smak, upiec z płatkami migdałów, dodając nutę orzechową i chrupkość, lub po prostu ugotować na parze lub w wodzie, zachowując maksimum wartości odżywczych. Jej delikatny, a jednocześnie chrupiący smak sprawia, że zielona fasolka jest idealnym dodatkiem do mięsa, ryb, drobiu, jaj czy kasz.
Nadaje się również jako składnik sałatek warzywnych, gulaszy, zup, a nawet koktajli warzywnych. Nie bez znaczenia jest fakt, że zielona fasolka długo zachowuje świeżość, a w wersji mrożonej utrzymuje niemal wszystkie swoje właściwości odżywcze, co czyni ją dostępną przez cały rok. Włączając zieloną fasolkę do swojego codziennego jadłospisu, robisz wielki krok w stronę stabilizacji poziomu cukru, poprawy samopoczucia, zmniejszenia ryzyka chorób sercowo-naczyniowych i zapewnienia sobie energii na cały dzień. Zielona fasolka to prawdziwy ukryty superbohater diety diabetycznej, który dzień po dniu może wspierać twoje zdrowie, niemal nie wymagając od ciebie żadnego wysiłku. Dodaj ją do swojej diety, a przekonasz się, jak idealnie i korzystnie wkomponuje się w twój styl życia. I wreszcie dochodzimy do pierwszego miejsca, które bezapelacyjnie zajmuje kalafior, absolutny mistrz i prawdziwy uniwersalny sprzymierzeniec w diecie diabetyka. Ten skromny warzywny bohater w ostatnich latach dosłownie zrewolucjonizował świat zdrowego odżywiania i to z bardzo dobrych powodów. Kalafior nie tylko stał się modny, zyskał status uniwersalnego superproduktu, który idealnie sprawdza się u osób pragnących kontrolować poziom cukru we krwi, zredukować masę ciała i poprawić ogólną kondycję organizmu. Jaka jest tajemnica kalafiora? Przede wszystkim ma on niski indeks glikemiczny, co oznacza, że jego spożycie praktycznie nie wpływa na wzrost poziomu cukru we krwi. Co więcej, kalafior jest bardzo bogaty w błonnik pokarmowy, który spowalnia wchłanianie węglowodanów i zapewnia stabilne, stopniowe uwalnianie glukozy do krwiobiegu. Dzięki temu można uniknąć niebezpiecznych skoków cukru, które są tak groźne dla diabetyków. Kalafior zawiera również glukozynolany i izotiocyjaniany, związki fitochemiczne o silnym działaniu przeciwzapalnym i antyoksydacyjnym. Pomagają one organizmowi w walce z stresem oksydacyjnym i przewlekłymi stanami zapalnymi, które są głównymi czynnikami rozwoju powikłań cukrzycowych, takich jak uszkodzenia naczyń krwionośnych, nerek, wzroku czy układu nerwowego. Kalafior działa jak tarcza ochronna na poziomie komórkowym. To nie wszystko. Kalafior to prawdziwa skarbnica witamin i minerałów. Witamina C wzmacniająca odporność, witamina K niezbędna dla zdrowych kości i prawidłowej krzepliwości krwi, witaminy z grupy B wspierające metabolizm, a także potas, magnez, fosfor i mangan, które wspomagają zdrowie serca i naczyń krwionośnych, regulują ciśnienie krwi i wspierają pracę układu nerwowego. Jednak to, co naprawdę czyni kalafior wyjątkowym, to jego niesamowita wszechstronność kulinarna. Dzięki neutralnemu smakowi i delikatnej strukturze kalafior może zastąpić niemal każdy produkt skrobiowy. Marzenie diabetyka staje się rzeczywistością. Kalafior można zmielić na ryż i szybko podsmażyć z warzywami i przyprawami jako niskowęglowodanową alternatywę dla tradycyjnego ryżu. Innym doskonałym pomysłem jest puree z kalafiora, które konsystencją i smakiem dorównuje klasycznemu puree ziemniaczanemu, ale nie powoduje skoków glukozy.
Kalafior można również piec w piekarniku z ulubionymi przyprawami i oliwą, uzyskując złociste, chrupiące kąski idealne jako dodatek lub nawet danie główne. Kalafior stał się też odkryciem dla tych, którzy nie chcą rezygnować z ukochanych potraw. Z kalafiora można zrobić spód do pizzy, placki, zapiekaki, muffiny, a nawet aksamitne zupy kremy. Dzięki niskiej kaloryczności kalafior świetnie syci, pomaga ograniczyć apetyt i kontrolować wagę, co jest niezwykle ważne w przypadku cukrzycy, ponieważ utrzymanie prawidłowej masy ciała bezpośrednio przekłada się na poprawę wrażliwości na insulinę i stabilność poziomu cukru. Kolejną zaletą kalafiora jest jego łatwość przechowywania i dostępność przez cały rok, zarówno świeżego, mrożonego, jak i nawet suszonego. Można go zatem bez problemu włączyć do diety o każdej porze roku. Spożywając kalafior, zyskujesz uczucie sytości, satysfakcję smakową oraz pewną ochronę swojego organizmu. To jedno z tych warzyw, które pozwala nie rezygnować ze smaku na rzecz zdrowia, a wręcz odkrywać nowe kulinarne możliwości i cieszyć się zdrowiem jednocześnie. Kalafior to bezdyskusyjny lider wśród warzyw dla diabetyków, uniwersalny pomocnik, który spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających smakoszy i jednocześnie stanie się niezawodnym sprzymierzeńcem w walce o zdrowie. Dietetycy na całym świecie nazywają go i kameleonem zdrowego odżywiania, ponieważ z łatwością dopasowuje się do każdej potrawy i sytuacji. Dodaj kalafior do swojego codziennego jadłospisu już dziś i przekonaj się, jak prosta decyzja może przynieść maksymalne efekty w kontroli poziomu cukru, poprawie ogólnego samopoczucia i zwiększeniu jakości życia. Będziesz naprawdę zaskoczony, jak bardzo może on zmienić twoje nawyki żywieniowe i dać ci pewność na przyszłość. I tak dotarliśmy do końca naszej szczegółowej i niezwykle ważnej podróży. Przed wami 5 najlepszych warzyw, które każdy diabetyk koniecznie powinien włączyć do swojej codziennej diety, aby poprawić jakość życia, ustabilizować poziom cukru we krwi i czuć pewność podczas każdego posiłku. To nie są zwykłe produkty, to wasi naturalni sprzymierzeńcy, stworzeni przez samą naturę, by codziennie wspierać wasze zdrowie. Przypomnijmy sobie jeszcze raz naszych bohaterów. Brokuł, potężny antyoksydant i źródło sulforafanu, marchew, skarbnica beta-karotenu i witamin, chroniąca wzrok i skórę, szpinak, mistrz zawartości magnezu i potasu, stabilizujący poziom cukru i wzmacniający naczynia krwionośne, zielona fasolka, cichy superbohater, bogaty w błonnik i witaminy oraz kalafior, uniwersalny kameleon zdrowego odżywiania, który może zastąpić produkty skrobiowe bez wpływu na poziom glukozy we krwi. Pamiętajcie jednak, przyjaciele, że nie ma magii bez wysiłku. Te warzywa przyniosą najlepsze efekty, jeśli będą częścią kompleksowej strategii zdrowego stylu życia. Zrównoważona dieta, regularna aktywność fizyczna odpowiednie nawodnienie, kontrola masy ciała oraz rezygnacja ze szkodliwych nawyków to solidny fundament, na którym warzywa mogą w pełni wykazać swoje niezwykłe właściwości. A teraz chciałbym usłyszeć właśnie Was. Które z tych warzyw jako pierwsze trafi na wasz talerz? Napiszcie w komentarzach pod tym filmem. Wasze wybory i doświadczenia mogą zainspirować innych do podjęcia pozytywnych zmian w swoim życiu. I zanim jeszcze wyłączycie to wideo, proszę was o jeszcze jeden mały, ale bardzo ważny gest. Kliknijcie przycisk i lubię to, jeśli uznaliście to nagranie za pomocne. Zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych unikalnych porad o zdrowiu i profilaktyce cukrzycy. I co najważniejsze, udostępnijcie ten film znajomym, rodzinie, współpracownikom lub po prostu tym, którzy także szukają odpowiedzi na pytania o cukrzycę. Wspólnie możemy stworzyć społeczność świadomych osób, które wybierają zdrowie, wiedzę i moc natury zamiast leków i strachu. Rozpowszechniajmy przesłanie, że naturalne leczenie cukrzycy jest możliwe i dostępne dla każdego. Dbajcie o swoje zdrowie, zachowujcie siłę ducha, podejmujcie świadome decyzje dla lepszej jakości życia, a wtedy cukrzyca przestanie być wyrokiem, stanie się po prostu kolejnym wyzwaniem, z którym można sobie skutecznie poradzić. Dbajcie o siebie, bądźcie silni i pełni inspiracji. A ja, jak zawsze, czekam na Was w naszym kolejnym filmie, gdzie nadal będziemy dzielić się najskuteczniejszymi, praktycznymi i naukowo potwierdzonymi wskazówkami na temat zdrowia i długowieczności. Do zobaczenia!